dwanaście najstraszniejszych historii z Reddita, które przyprawią cię o dreszcze. Historia pierwsza. Mój sąsiad nigdy nie wychodzi. Bo nie powinien istnieć. Mieszkam na trzecim piętrze w bloku. Od dwóch lat ten sam sąsiad mieszka naprzeciwko. Nigdy nie wychodzi. Nigdy. Ale zawsze siedzi przy oknie. Patrzy. Czasem zasłonię okna, a on i tak przesuwa firankę u siebie i gapi się, jakby czekał, aż znowu go zauważę. Myślałem, że może to starszy pan z lękiem społecznym. Ale kiedy spytałem sąsiadkę z dołu, powiedziała. Ale tam nikt nie mieszka od lat. Ten lokal jest pusty. Nie wierzyłem. W nocy zrobiłem zdjęcie jego okna. Widać było twarz. Bladą, bez wyrazu, z oczami jakby z mgły. A rano okno było zamknięte deskami od środka. Jakby ktoś nie chciał, by już ktoś zaglądał. Dwa dni temu dostałem wiadomość przez szparę w drzwiach. Ręcznie napisana. Już wiem, że mnie widzisz. Teraz ja będę patrzył, gdy śpisz. Historia druga. Zamiast pizzy dostałem nagranie z mojego mieszkania. Ktoś mnie obserwował. Byłem sam w mieszkaniu, późny wieczór. Zamówiłem pizzę. Po trzydziestu minutach dzwonek. Facet w czapce, bez logo pizzerii. Dziwne, ale pomyślałem, może nowy kierowca. Dał mi pudełko. Cięższe niż normalnie. Otworzyłem. W środku kaseta V H S. Na niej naklejka, obejrzyj mnie kropka. Kupiłem przejściówkę do starego magnetowidu. Puściłem. Nagranie pokazuje moje mieszkanie. Mnie. Jak siedzę. Jak jem. Ktoś musiał to nagrywać przez okna. A potem przez drzwi. W ostatnich sekundach kamera zbliża się do mnie, śpiącego. A w końcu słychać szept. Już jestem w środku. Historia trzecia. Mój zmarły brat ostrzegł mnie przed śmiercią. Mój brat zginął rok temu w wypadku samochodowym. Mieliśmy bardzo silną więź, rozumieliśmy się bez słów. Wczoraj o trzeciej trzydzieści trzy nad ranem dostałem S M S A. Uważaj na czerwony samochód. Numer był znajomy. To był jego stary numer. Dziś, idąc do pracy, ledwo co uniknąłem potrącenia. Przez czerwony samochód. Zadzwoniłem pod ten numer. Automat odpowiedział. Ten numer jest nieaktywny. A wieczorem dostałem kolejny S M S. To jeszcze nie koniec. Historia czwarta. Spotkałem dziecko, które znało moją siostrę. Ale ja nie mam siostry. Poszedłem na spacer wieczorem, przechodząc obok pustego placu zabaw. Dziecko, może sześć lat, siedziało na huśtawce.
Zapytało. Gdzie jest Zosia? Spytałem, kto to? Twoja siostra. Bawiła się tu ze mną. Kropka. Ja nigdy nie miałem siostry. Mówiła, że nie lubisz, jak się z tobą bawi, dodało dziecko. Wróciłem do domu z dziwnym uczuciem. A wieczorem znalazłem stare zdjęcie ja, jako dziecko i dziewczynka obok. Z tyłu podpis. Ja i Zosia, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Historia piąta. Wynająłem mieszkanie, w którym nikt nie mieszkał od dwudziestu lat. Przeprowadziłem się do nowego miasta, wynająłem tanie mieszkanie w starej kamienicy. Pierwszej nocy usłyszałem, jak ktoś chodzi po mieszkaniu. Myślałem, że to sąsiad, ale byłem sam. Następnego dnia spotkałem starszego pana z piętra niżej. Zapytał. A pan co tu robi? Mieszkam na górze. Tam nikt nie mieszka od dwudziestu lat. Pokazałem mu klucz, umowę. Spojrzał blado i powiedział tylko. Proszę nie odpowiadać, jeśli usłyszy pan pukanie o trzeciej trzynaście. W nocy ktoś zapukał. Dokładnie o trzeciej trzynaście. Trzy razy. Nie otworzyłem. Rano na drzwiach pojawiło się zdrapane zdanie. Dlaczego mnie ignorujesz? Historia szósta. Moje odbicie nie robi tego samego co ja. Przeglądałem się rano w lustrze w łazience. Uśmiechnąłem się do siebie. Moje odbicie nie odpowiedziało. Stało bez ruchu przez ułamek sekundy i wtedy się uśmiechnęło. Ale za późno. Myślałem, że to zmęczenie. Ale później, gdy zgasło światło, w odbiciu nadal było światło. A ja już dawno wyszedłem z łazienki. Od tamtej pory przykryłem lustro kocem. Czasem słychać za nim szelest. Jakby coś chciało wyjść. Historia siódma. Zobaczyłem swój pogrzeb. Na zdjęciach, które ktoś mi wysłał. Przyszedł do mnie stary list bez nadawcy. W środku zdjęcia. Otworzyłem. Pogrzeb. Trumna. Rodzina płacze. A w trumnie ja. Tyle, że przecież żyję. Na odwrocie jednego zdjęcia był napis. Już raz cię pochowaliśmy. Nie każ nam robić tego drugi raz. Od tej pory mam wrażenie, że ktoś mnie śledzi. Może nie powinienem tu być. Historia ósma. Dziewczyna ze snu zadzwoniła do mnie naprawdę. Od trzech nocy śniła mi się ta sama dziewczyna. Długie czarne włosy, bladoniebieskie oczy. W snach rozmawialiśmy. Była dziwnie znajoma. Aż pewnej nocy powiedziała.
Jutro cię znajdę. Obudziłem się z dreszczem. O drugiej czterdzieści sześć w nocy zadzwonił nieznany numer. Odebrałem. Głos dziewczyny ze snu szepnął. Obiecałam, że cię znajdę. I zamilkła. Od tamtej pory śni mi się ciemność. Historia dziewiąta. Wróciła z wakacji, ale to już nie była ona. Gdy wróciła z wyjazdu, wiedziałem, że coś jest nie tak. Była moją dziewczyną od trzech lat. Zawsze ciepła, rozmowna, zabawna. Po tygodniu w Chorwacji z przyjaciółką wróciła cicha, blada, unikała wzroku. Na początku myślałem, że chodzi o stres. Ale potem zacząłem dostrzegać dziwne rzeczy. Jej odbicie w lustrze nie poruszało się równo z nią. Gadała przez sen, a raz usłyszałem. On jeszcze nie wie, prawda? Pytałem o wyjazd. Powtarzała, że wszystko było okej. Ale w telefonie zdjęcia tylko z pierwszych dwóch dni. Potem nic. A jej przyjaciółka nie odpowiadała na wiadomości. W nocy obudziłem się i zobaczyłem ją stojącą nad moim łóżkiem. Uśmiechała się. Ale nie jej uśmiechem. Już nie musisz się martwić, powiedziała. Rano jej nie było. Dzwoniłem, pisałem, cisza. Tego samego dnia zadzwoniła jej matka. Słyszałeś coś od Oli? Zaginęła w Chorwacji. Ale przecież była u mnie. Przez cały tydzień. A może coś tylko ją udawało? Historia dziesiąta. Zmarła sąsiadka codziennie puka do moich drzwi. Mieszkam w bloku z wielkiej płyty. Typowe P R L-owskie klatki schodowe, cienkie ściany, stechlizna na korytarzach. Miałem sąsiadkę z dołu, panią Helenę. Emerytka, samotna, ale sympatyczna. Czasem przynosiła mi ciasto. Kilka miesięcy temu zmarła. Zawał. Od tamtej pory, co noc ktoś puka do moich drzwi. Zawsze o tej samej porze, godzina druga trzydzieści cztery. Myślałem, że to dzieciaki. Założyłem kamerkę. I właśnie to nagranie sprawiło, że od dwóch dni śpię w hotelu. Widać na nim kobietę. Ubraną w ten sam stary kardigan, który pani Helena miała zawsze na sobie. Puka. Stoi w milczeniu. Potem odwraca się i znika. Co dziwne, nikt jej nie widział. A drzwi na klatce są zamknięte na domofon. Oglądałem nagranie klatka po klatce. I wtedy zobaczyłem coś, co mnie zamroziło. W odbiciu szyby za nią stałem. Ja? Ale nie byłem wtedy w mieszkaniu. Od tamtej pory słychać pukanie codziennie. Ale ja już nie otwieram. Historia jedenasta. Usłyszałem siebie z lasu.
Chciałem odpocząć od pracy, więc wynająłem mały domek w Bieszczadach. Cisza, natura, las, idealnie. Pierwszej nocy obudziłem się, bo ktoś chodził wokół domu. Wyszedłem na ganek. Nikogo nie było. Ale z lasu dobiegał głos. Halo? Brzmiał jak mój głos. Wręcz identycznie. Ton, intonacja, akcent. Myślałem, że to echo. Albo ktoś sobie robi jaja. Ale następnej nocy było gorzej. Ten głos mówił więcej. Wejdź do lasu. Chodź tu. To był mój głos, ale jakby pusto emocjonalnie. Trzeciej nocy nie wytrzymałem. Ustawiłem telefon z nagrywaniem. Rano znalazłem nagranie. I usłyszałem, jak coś mówi. On jeszcze nie wie, że to już czas. A potem szelest za drzwiami. Głos już nie brzmiał jak ja. Brzmiał jak coś, co udaje człowieka. Historia dwunasta. Znalazłem ukrytą kamerę w hotelu. Potem kolejną. Hotel był tani, ale wyglądał dobrze na zdjęciach. Zatrzymałem się tam służbowo. Jedna noc, szybki nocleg. Ale w łazience zauważyłem dziwną czarną kropkę w wentylatorze. To była kamera. Zgłosiłem to na recepcji. Zmienili mi pokój. Tam wszystko wyglądało lepiej. Ale coś mnie tknęło. Przeszukałem pokój dokładniej. W ramce zdjęcia kolejna. W lampce nocnej trzecia. Zgłosiłem sprawę na policję. Czekałem w pokoju. I wtedy ktoś zapukał. Pracownik? Nie. To był mężczyzna w czerni z kapturem. Pokój numer czterysta siedem, tak. Jakimś cudem wiedział. Uciekłem. Po drodze mijając recepcję, zauważyłem jedno. Na monitorze ochrony wyświetlono pokój czterysta siedem, aktywne nagranie. Ale ja byłem już przecież w nowym pokoju. Sub i like, jeśli już nigdy nie spojrzysz na lampkę tak samo.